Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w nowym filmie z serii Mierzymy. I dzisiaj zrobimy sobie przegląd sukienek na wesele ze sklepu Pakuten. Dwa lata temu nagrywałam Wam taki filmik z mierzeniem sukienek oraz kompletów z tego sklepu i ten film ma najwięcej wyświetleń na moim kanale, a dzisiejszy filmik powstaje we współpracy z marką Pakuten. Ucieszyłam się bardzo, że będę mogła pokazać Wam, co w tym roku mają do zaoferowania, a dodatkowo chciałabym się podzielić z Wami jedną sukienką, którą dzisiaj Wam pokażę i zrobić rozdanie. Warunki rozdania zostawię Wam w opisie pod filmem, podlinkuję Wam też kolejno pokazane sukienki. Będzie ich dzisiaj sześć i są naprawdę przepiękne. Wszystkie sukienki są w bardzo atrakcyjnych cenach i jeśli któraś Wam się spodoba, to mam dla Was kod rabatowy dający darmową dostawę. Wystarczy, że od pierwszego, czyli od dzisiaj, od pierwszego czerwca do siódmego czerwca przez tydzień zrobicie zakupy na dowolną kwotę i wpiszecie mój kod rabatowy WILDROSE i dostaniecie wtedy dostawę gratis. Zamówienia z tego sklepu są realizowane błyskawicznie, można nawet wybrać dostawę w sobotę i przy składaniu zamówienia w piątek mieć już na drugi dzień sukienkę w razie jakiejś niezapowiedzianej okazji. I dzisiaj sprawdzimy sobie sześć propozycji, więc jeżeli jesteście ciekawe, co mam Wam do pokazania, to zapraszam do oglądania dalej. Pierwszą sukienkę, jaką wybrałam, jest oczywiście czerwona sukienka. Ma ona przepiękny odcień czerwieni, taki ciemniejszy troszeczkę, malinowy kolor. Kosztuje niecałe dziewięćdziesiąt cztery złote. Ma dekolt trójkątny, jest na ramionczkach, jest dopasowana i mamy tutaj długość maxi. Ale mamy też rozcięcie na środku, które pokazuje nogi. Bardzo ładnie układa się przy chodzeniu i pokazuje właśnie, w zależności, którą nogę stawiamy do przodu, to tą nogę pokazuje. Można naprawdę bardzo ładnie zapozować w tej sukience, na przykład do zdjęcia. Tak się prezentuje z tyłu. Sukienka jest wykonana z grubszego materiału, ale bardzo elastycznego. I ten materiał fajnie nam zbiera całą sylwetkę, nie podkreśla żadnych fałdek. Dodatkowo jest tutaj tak uszyta jakby na zakładkę i ma tutaj z lewej strony przeszycia, które tworzą takie marszczenia i przez to też dodatkowo ukrywa wszelkie naprawdę niedoskonałości sylwetki. Ja jestem zachwycona, jak moja figura wygląda w tej sukience. W poprzednim filmie pokazywałam Wam bardzo podobną czerwoną również sukienkę z Zary. No i ona nie leżała tak fajnie jak ta sukienka. Dodatkowo miała drapiący materiał, a tutaj jeszcze mamy bardzo atrakcyjną cenę i aż żałuję, że w tym roku nie mam żadnego wesela, na które mogłabym ją założyć, ale myślę, że na pewno poleci ze mną na jakieś wakacje i ubiorę ją na przykład na kolację, na urlopie. Jak doskonale wiecie, ja uwielbiam ten kolor, właśnie ten odcień czerwieni, ale jeśli Wam nie odpowiada, szukacie czegoś spokojniejszego lub no, w każdym praktycznie innym kolorze, no to prawie każdą rzecz, jaką znajdziecie w tym sklepie, dostaniecie w przeróżnych odcieniach, więc pod tym względem to jest naprawdę ogromny plus. Myślę sobie, że jest to też świetna opcja dla druhen, żeby ubrać na przykład wszystkie druhny właśnie w tą samą sukienkę. Nie będzie to duży wydatek, a będą się prezentowały naprawdę pięknie. A właśnie opcji kolorystycznych macie bardzo dużo i można sobie dobrać nawet sukienkę do wystroju, który jest motywem przewodnim na imprezie. Więc ja Wam tą sukienkę szczerze polecam, na pewno ze mną zostanie i na pewno będę w niej chodzić, ale sprawdźmy jeszcze kolejne propozycje. Kolejna sukienka jest satynowa, również o długości maxi. Ja wybrałam ją w tym przepięknym chabrowym kolorze i od razu jak ją założyłam, to wyobraziłam sobie siebie na polu z chabrami. Jest to świetna sukienka do sesji zdjęciowej, bardzo efektowna. Ona ma tutaj również rozcięcie, więc można też bardzo pięknie zapozować i bardzo ładnie ta sukienka się układa. Będzie przepięknie wyglądała w ruchu. Myślę, że też delikatne powiewy wiatru będą tutaj sprawiać, że ta sukienka będzie bardzo ładnie pracować. Ją również dostaniecie w wielu różnych kolorach. Do mego typu urody myślę, że taki ciemny, niebieski kolor jest bardzo dobrym wyborem. Ta sukienka tutaj w talii, a właściwie to już jest pod biustem, to jest troszeczkę wyżej niż talia. Ona ma tutaj gumkę, więc dopasowuje się <laughs> praktycznie do każdych wymiarów. Z tyłu prezentuje się tak. No nie mogę napatrzeć na siebie w lustrze, bo przepięknie ta sukienka wygląda i naprawdę będę namawiać swego chłopaka, żebyśmy znaleźli gdzieś pole chabrów i żeby zrobił mi sesję zdjęciową. Ten kolor kojarzy mi się też z Grecją, tam jest bardzo dużo niebieskiego. No idealna sukienka na wakacje. Oczywiście na wesele również należy, ja nie mam w tym roku właśnie żadnej okazji, to widzę dla niej jeszcze inne zastosowania. Tą sukienkę dostaniecie w cenie stu czterdziestu złotych i zdecydowanie mogę Wam ją również polecić. Kolejna sukienka to już krótsza propozycja, troszkę mniej wyjściowa, ale myślę, że jak najbardziej również nada się na wesele, na przykład dla młodszych dziewczyn albo właśnie gdy nie chcecie zwracać na siebie zbyt dużej uwagi. Kosztuje tylko osiemdziesiąt trzy złote. Jest to tego typu sukienka, którą nałożycie na przeróżne okazje, czy na komunię, czy na jakąś inną uroczystość, właśnie troszeczkę może mniej formalną. Jest ona w liliowym kolorze i jak ją zobaczyłam, to No, możecie się domyślać, gdzie siebie widziałam. Oczywiście przy krzaczkach z bzem. Ma ona właśnie taki kolor lilaka. Jej długość to mini, ale nie jest zbyt krótka. Tak się prezentuje z tyłu. Ma dołączany pasek z tego samego materiału. Nie jest on przywiązany, więc możecie go przeróżnie wiązać, czy z przodu, czy z tyłu. No i ma też taki fajny, delikatnie falowany rękawek. Troszkę mi ten rękawek tutaj się nie układa. Nie wiem, czy jest to spowodowane tym, że ona tak leżała po prostu w przesyłce, czy też ten materiał elektryzuje się troszkę, bo jak widzicie właśnie z tej strony troszeczkę inaczej się układa, a tutaj tak jakby się zgina. Mi się wydaje, że ona po prostu była tutaj zgięta. Myślę, że można by było tutaj parownicą przelecieć i wtedy już by nie było tego problemu. Mamy tutaj znowu bardzo cieniutki, gładki materiał. Bardzo ładnie ta sukienka się układa. Jest to chyba sztuczny materiał, ale jest na tyle przewiewna, że nie będzie tutaj za mocno nas grzać w upały. Myślę, że jest to bardzo fajna propozycja na nadchodzące lato, więc mogę Wam ją polecić. Kolejna sukienka to zdecydowanie gwiazda dzisiejszego odcinka. Przepiękna, bardzo efektowna. Ona jest długa, wręcz ciągnie się po ziemi. Jest zrobiona z dwóch materiałów. Tutaj pod spodem jest gładki materiał, a na wierzchu taki półprzezroczysty tiul. Do tej sukienki trzeba założyć albo bardzo wysokie szpilki, albo ją skrócić, ponieważ naprawdę jak na mój wzrost na metr siedemdziesiąt to troszeczkę mogłabym po niej deptać, więc tutaj wymagałaby chyba jednak skrócenia. Ten materiał spod spodu nie jest zbyt długi, ale właśnie ten tiul jest troszeczkę dłuższy i przepięknie to wygląda, ale naprawdę no musiałaby tutaj wjechać troszeczkę wyższe szpilki. Ja mam dzisiaj buty na takim malutkim obcasie, bo na szpilkach to nie czuję się zbyt pewnie, ale jednak na wesele to trzeba się troszeczkę poświęcić i nałożyć te buty z wysokim obcasem. Ja tą sukienkę zamówiłam tak jak wszystkie sukienki, które Wam dzisiaj pokazuję, w rozmiarze S łamane na M i ta propozycja jest najbardziej dopasowana, jest najbardziej opięta tutaj na moje wymiary. Ona zapina się z boku na zamek. Tutaj na jednym ramionczku, jak widzicie, ma też taką fajną ozdobę. Cieszę się, że jest to akurat właśnie ta lewa strona, bo ja zawsze pozuję z lewego profilu. No i właśnie tutaj mamy taki dodatkowy ozdobnik. Ta sukienka również ma rozcięcie tutaj z boku na lewej nodze, na tej wysokości, co ułatwia też właśnie łapanie jej w ruchu, kiedy będziemy chciały chodzić i jej nie podeptać, to można sobie ją tutaj właśnie tak fajnie złapać i podnieść. Ma ona przeszycie na biuście, tutaj na środku jest szew, no i znowu ten materiał jest tak troszeczkę marszczony, ponownie ukrywa wszelkie niedoskonałości, żadnej fałdki nie podkreśla. No i Od talii właśnie jest już tutaj puszczona tym tiulem luźniejsza. Ten materiał spod spodu jest bardziej dopasowany i być może zobaczycie to też na wideo, że ona właśnie tutaj jest dopasowana, ale w żadnym wypadku nie krępuje ruchów, nie jest na tyle ciasna, żeby tutaj było jakoś niekomfortowo, a ten tiul właśnie jest taki luźny i daje naprawdę bajkowy efekt. Z tyłu ta sukienka prezentuje się tak. Jej cena to dwieście pięćdziesiąt złotych. Jest dostępna jeszcze w dwóch innych kolorach. Kolejna sukienka, również w chabrowym kolorze. Ja wybrałam ją w tym kolorze, ale tak jak mówiłam, dostaniecie ją też w innych kolorach. Kosztuje dziewięćdziesiąt pięć złotych. Tutaj mamy długość midi. U mnie wypada tak za kolano, no i ma rozcięcie na lewej nodze. Mamy tutaj cieniutki materiał, więc będzie ona bardziej przewiewna. Jest taka leciutka i bardzo <laughs> miły jest to materiał. Tutaj na ramionczkach jest zawiązywana. Możemy sobie regulować długość tych ramionczek. Możemy sobie zawiązać te kokardki bardziej z tyłu albo bardziej z przodu. Dekolt ma bardzo ładny, takie troszeczkę serduszko. Tutaj pod biustem jest odcinana i również odcinana jest tutaj w talii. Jest to również elegancka sukienka, jak najbardziej nada się na wesele, na komunię, na chrzciny. Nie jest tak zwracająca na siebie uwagę, jak na przykład ta poprzednia. Z tyłu tak się prezentuje. Bardzo ładnie, szczególnie z boku wyglądają te kokardki na ramionach. Bardzo mi się to podoba. Jest to taki uroczy, dziewczęcy dodatek. Ta sukienka ma bardzo elastyczny materiał. Ona nie, nie ma nigdzie żadnego zameczka. Wkładamy ją po prostu przez górę, więc jeśli szukacie akurat czegoś takiego, to mogę Wam ją polecić. I ostatnia sukienka, jaką chciałam Wam pokazać w tym filmie, to sukienka w cenie stu dwudziestu pięciu złotych. Ma długość midi, czyli sięga tak do połowy łydki. Również ma rozcięcie na lewej nodze. Ma ona bardzo ładny rękawek, ma tutaj gumeczkę i na końcu rękawka również, więc tworzy się taki lekko bufiasty rękawek, bardzo uroczy. Dekolt możemy regulować, ponieważ ma tutaj sznureczek. Jest też tutaj marszczona, zmieści się tutaj też dużo większy biust niż mam ja. Jest bardzo uniwersalna, dopasuje się do praktycznie każdej sylwetki. W talii jest ładnie tutaj dopasowana i ma przeszycie pod talią i tutaj jest znowu luźniejsza. Na biodrach już nie jest opięta, tak ładnie luźno okala sylwetkę. Z tyłu prezentuje się tak. Ja bardzo lubię tego typu dekolt, bardzo ładnie wygląda na plecach. Możemy tą sukienkę również nosić z opuszczoną Ramionami. Wtedy na przykład zakładamy stanik bez ramionczek i tworzy nam się taka hiszpanka. Naprawdę jest tutaj wiele opcji. Tak wtedy prezentuje się dekolt z tyłu i jeszcze ładniej moim zdaniem wtedy wygląda. I właśnie dlatego, że jest ona taka bardzo uniwersalna, zarówno pod względem kroju, bo dopasuje się do każdej praktycznie sylwetki, oraz ze względu na jej wzór i kolor, który myślę, że będzie pasował do każdego typu urody. Ja mam ciemniejszą karnację, a nadal wydaje mi się, że wygląda w niej bardzo dobrze. Właśnie z tego powodu postanowiłam, że podaruję tą sukienkę jednej z moich subskrybentek. Warunki, jakie należy spełnić i mieć szansę na wygranie tej sukienki, to jest oczywiście subskrypcja mego kanału. Musi to być moja widzka zdecydowanie. Dodatkowo trzeba zostawić łapkę w górę pod tym filmem, no i napisać komentarz, w którym napiszecie, gdzie byście widziały siebie w tej sukience. Tak jak ja lubię to robić właśnie, że no tutaj widzę siebie na polu chabrów, maków bądź bzów. Także jestem bardzo ciekawa, gdzie widzicie siebie w tej sukience i dlaczego chciałybyście ją dostać. Ja wybiorę komentarz, który najbardziej mi się spodoba. Odpiszę wtedy na ten komentarz, podam Wam kontakt do siebie, żebyście napisały już na moją skrzynkę kontaktową z podaniem adresu. Wysyłka oczywiście jest po mojej stronie, ja zapłacę <laughs> koszty przesyłki. Sukienka trafia do Was bez żadnych kosztów, więc myślę, że jest to fajny taki prezent z mojej strony właśnie z okazji tej pierwszej mojej na tym kanale współpracy. Mogę w ten sposób się dla Was, przynajmniej dla jednej z Was jakoś odwdzięczyć za to, że mnie wspieracie i że mam motywację, aby nagrywać dalej. Rozdanie będzie trwało od dzisiaj do siódmego czerwca, czyli przez tydzień. I również przez ten czas będzie obowiązywał kod rabatowy na darmową dostawę na stronie Pakuten. Jeśli któraś sukienka Wam się spodobała, to zamawiajcie właśnie z tym kodem, wtedy nie ponosicie kosztów przesyłki. Mój kod to oczywiście, tak jak nazwa kanału, WildRose. I to już wszystko w dzisiejszym filmie. Dajcie znać w komentarzu, czy tego typu przegląd Wam się podobał. Mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowane dzisiejszymi niespodziankami. Zachęcam oczywiście do wzięcia udziału w rozdaniu, ale nawet jeśli tego nie robicie, to proszę o zostawienie łapki w górę, o zasubskrybowanie mego kanału. Możecie też kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego mojego nowego filmu. Odcinki z serii Mierzymy pojawiają się w niedzielę o dziewiątej, więc do zobaczenia w kolejnych moich filmach. Cześć!